Wagunie kole węglarki. Jadą z Poznania same Kaczmarki. Jedzie tyż Kōndzior i z Wildesztuny, a każdy chrupie z tytki bōmbōny. Dalej są, w trzecim dalej je proszok, owce i kunie, wszystko to w trzecim jedzie wagunie. Dalej są ryczki i szafunierki, jakieś bimborki i salaterki. Sztyry waguny jadą z meblami, za nimi 10 wagonów z pyrami.
I co byśmy nie zasnęli? No, nie śpimy, nie śpimy! Już teściowo coś.
I mŏcie tyż trzi koła ratunkowe. Jak u Hubeta w TVN-ie było. Pół na pół. Paulina, ta połowa je twoja. Zdzichu, ta połowa je twoja.
Ale to jest większa.
Pół na pół. Ty siedzisz dokładnie na środku, określ się. Abo Zdzichu, abo Paulina, no. Pani w okularach. A, do Pauliny, ty. <laughs> Uważej sie. Pauliny. Paulina, je po ślōnsku takŏ rzecz, na kerõ sie gŏdŏ ryczka. Czy to je A, baba, co ryczy po chopie? B, krowa, co ryczy w ôborze? Czy może C, krzesełko?
C.
Tak jest, C, krzesełko. Brawa dla Pauliny, jeden punkt. Ale niy podpowiadōmy, bo bydzie niyważny. To je miliōn złotych, wiync niy ma tutaj, no. 1-0, ale mŏsz, Zdzichu, szansa wyrōwnać, jak dobrze ôdpowiysz. Je po ślōnsku takŏ rzecz, na kerõ sie gŏdŏ nachtop. Nachtop. Czy to je A, nocne Radio Top, B, gornek do żuru, czy może C, nocnik?
Nocnik.
Tak jest. Nachtop, noc. Brawa dla Zdzicha. Czy może C, piekarnik?
C.
Tak jest. Znowu C i znowu brawa dla Paulinki. 2-1. Uważaj, Zdzichu, skup się, co